Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. W kalendarzu makro mamy dzisiaj następujące ważne wydarzenia. Z Japonii mieliśmy już dane o produkcji przemysłowej, <clears throat> z Chin indeks PMI dla przemysłu, z Niemiec sprzedaż detaliczna, natomiast te, które się pojawią. <clears throat> 10:30 z Wielkiej Brytanii <clears throat> PKB, o 15:45 ze Stanów indeks Chicago PMI oraz 16 indeks nastrojów. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 nie udała się próba najpierw przebicia oporu na 2,168, to było rano. Potem w ciągu dnia doszło do przełamania wsparcia na poziomie 2,156. Rynek ruszył w dół, przebiliśmy również poziom 2144. Powinniśmy wrócić na poziom 2130, wtedy mielibyśmy tutaj taką dużą korektę A, B, C. Po takiej dużej korekcie rynek mógłby ruszyć ponownie w górę, no chyba że będzie sytuacja taka, że jednak przebijemy poziom 2130 i wrócimy na poziom 2100. Raczej ten pierwszy scenariusz <clears throat> myślę, że będzie realizowany. Na DAX-ie wczoraj pojawiła się tylko wzrostowa trójka fala A, B, C. Zeszliśmy poniżej <clears throat> tego <clears throat> dołka i tego. Sytuacja wygląda dosyć ciężko, no ale wydaje się, że jeszcze popatrzmy na wykres w dłuższej perspektywie. Więc tutaj wygląda na to na wykresach 4-godzinnych, że jeśli mamy przebity poziom 10 260, to możemy dotrzeć do ważnego wsparcia w rejonie 10 100 i tutaj byśmy mieli odbicie. Następnie powrót powyżej poziomu 10 260 będzie generował sygnał do wzrostów. Na polskim rynku oczywiście to pogorszenie sytuacji na giełdach zachodnich powinno doprowadzić do spadków. Silne wsparcie mamy 1660, 1680. Dopiero po nieudanej próbie przełamania tego wsparcia można liczyć na poważniejsze tutaj wzrosty. Na wykresie euro-dolara nie udała się próba przełamania oporu na poziomie 1,1230. Wróciliśmy tutaj na te lokalne dołki. Sytuacja jest dosyć, można powiedzieć, nudna z tego względu, że mamy tutaj tak na dobrą sprawę konsolidację o niewielkim zakresie zmian. I teraz można rozpatrywać dwa scenariusze. Albo będzie wybicie w dół i zejście na wsparcie na poziomie około 1,1190, 1,1180, obrona i potem wzrosty, ewentualnie druga możliwość.
zejście na te 1,1195, przełamanie tego wsparcia i wtedy otwiera się droga na 1,1130. Albo jeszcze sytuacja taka, że jednak z tej fazy konsolidacji będzie jakieś wybicie w górę i poprawa sytuacji technicznej. Aczkolwiek silne opory są na poziomie 1,1255, 1,1280. Na wykresie dolara do złotego mamy wzrosty. Mamy odreagowanie wcześniejszych spadków z tego poziomu na 3,80. Jeżeli mielibyśmy mieć ten scenariusz spadkowy na euro-dolarze, no to to oczywiście może mieć poważniejszy ruch w górę. Teraz wykres złota. Na złocie niewielka zmiana. Generalnie rzecz biorąc mamy tutaj nieudaną próbę przełamania tego ważnego dołka. Rynek ruszył w górę, z tym, że może to przy tej sile dolara, jeżeli byśmy tak mieli w ciągu tych najbliższych dni, to to odbicie może się okazać korekcyjne, w efekcie potem jeszcze może mieć ruch do dołu. No i zobaczmy jeszcze na ropę. Na wykresie cen ropy mieliśmy wczoraj wyjście w górę. Dotarliśmy <clears throat> w rejon 48 z hakiem. Silny opór jest na poziomie 48,80. No ale widzimy, że rynek nie zdołał się utrzymać powyżej tego wcześniejszego oporu. <clears throat> W efekcie mamy ruch w dół. To może być poważniejsze cofnięcie. W efekcie może się okazać, że wracamy na wsparcie w rejonie około 46,4. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.